Witamy z stajni magazynu w Nędzy i Rozpaczy. Mamy tutaj moją 301, numer 3 chyba, która chyba 3 lata temu przeszła remont, taki z grubsza. Całe nadwozie w sumie było wyremontowane, silnik miałem robić sam. Kolega w Polsce mi to ogarniał, jakoś rozliczyliśmy się po koleżeńsku. Przyjechała do mnie też no dobre 2 lata temu, albo 3. I nie miałem czasu jej skończyć, czasu ani weny. Od tego momentu stała w kontenerze, wiadomo, w kontenerze jest jak jest. Deszczu nie widziała i już ocynków nie ma, nie? Także generalnie te ocynki, jak to jest robione tak po taniości bądź po znajomości, no to z tym może być różnie. W tym tygodniu mam nadzieję, że uda się ją domyć, bo jest jak jest. On w ogóle dałem wylakierować w perłę. Nie pamiętam, ona była w taki lekko szary zachodzie albo różowy. Przebieg też jest niemały, 82 tysiące kilometrów. Kto mnie zna, ten generalnie wie, że ja ładnych motocykli nie potrafię utrzymywać w dobrym stanie. Ja muszę mieć gruzy, graty, które po prostu będą sobie żyły w ogrodzie i pod chmurką, tam się czują najlepiej. No a tutaj chciałem mieć jedną ładną sztukę, no tam była, spód ramy był wygnity, więc on został cały naprawiony, odbudowany, więc no już tu musiało iść to w remont albo na części. Motocykl w ogóle pochodził ze Szkocji, od pierwszego właściciela albo drugiego, tam bo generalnie w rodzinie on był cały czas od nowości, także no szkoda było tego rozbierać, tym bardziej, że 301 to jest rocznik chyba 92, ona też była właśnie ruda, tak jak tam ta 251, którą pokazywałem ostatnio. Rozważałem opcję zrobić ją na ten czerwony, ale jednak poszło w białe, żeby mieć większość białych. A teraz szkoda, bo mam jeszcze niebieską 301 i mam białą, to ruda by też się przydała. No i potem czarna, że jest opcja, że tą przelakierujemy, znaczy, że przelakieruję kolejny zestaw bak boczki, założymy czarne siedzenie i będzie ruda, a to się przełoży do czegoś innego, także niestety wygląda to słabo, ale zobaczymy, może będzie z tego jeszcze coś fajnego. Także dzięki za uwagę, zapraszamy jutro po kolejne prezentacje, bo myślę, że wyciągniemy jeszcze fajny motocykl za chwilę, nagramy i będzie na jutro. Cześć!